Pucu, pucu, chlastu, chlastu, pucu, pucu, chlastu, chlastu. Nie mam rączek 11, tylko dwie mam rączki małe, do sprzątania doskonałe, ani lewe, ani prawe, bo to nie czas na zabawę. Dziś na pokład wszystkie rączki, precz bałagan, won bolączki. Pucu, pucu, chlastu, chlastu, pucu, pucu, chlastu, chlastu. Naprawimy, sprzątniemy to, co padło i gnije. Pozbędziemy się chwastów i złomu. Wymyjemy, zmieciemy szuflą, miotłą i kijem. Ogarniemy się wreszcie w tym domu. Generalne porządki zawsze zrobić jest warto. Zamiatania pod dywan nie będzie. Prane brudy publicznie wywiesimy na balkon, by normalnie znów było tu wszędzie. Pucu, pucu, chlastu, chlastu, pucu, pucu, chlastu, chlastu. Człeku, nie stój, nie czekaj, katastrofa już była. Wulkan, tsunami, wojna domowa. Odbudowa przed nami, przeszłość to grób mogiła. Czas zasady ułożyć od nowa. Ahoj, świeże powietrze, mamy dość tego smrodu, wstydu, obciachu i ciemnogrodu. Wyrzucimy i śmieci, i wyboje, i gu. Żaden walec ich za nas nie wyrówna. Żaden walec ich za nas nie wyrówna. Pucu, pucu, chlastu, chlastu, pucu, pucu, chlastu, chlastu. Nie mam rączek 11, tylko dwie mam rączki małe, do sprzątania doskonałe. Oprócz rączek głowy mamy, w nich rozumy posiadamy. Przyzwoitość, ład i czystość. Myślenie ma dużą przyszłość. Pucu, pucu, chlastu, chlastu, pucu, pucu. Nie, no co to ma być, no? Przecież ja już myślałem, że te wiosenne porządki dawno skończone, a tu spod materaca jakieś śmieci wyłażą jeszcze. Ludzie, no. Idziemy w niedzielę na wybory dokończyć sprzątanie Polski. Idziemy.